Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Kuśmierczyk. Zapraszam do oglądania nowego nagrania. W tym nagraniu będę opowiadała o Quizlecie. Jest to program do uczenia się słówek. O Quizlecie już Wam wcześniej mówiłam w jednym z pierwszych nagrań. Niemniej jednak Quizlet cały czas się zmienia, cały czas wprowadza jakieś innowacje, co jest bardzo fajne, bo cały czas nas zaskakuje. No i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wygląda jedna z opcji w Quizlecie, która została zmieniona na lepsze. Udostępnię Wam swój ekran. Jak zawsze, jak zawsze, jak zawsze, zaczynamy od naszego dokumentu Google. Ostatnio sobie go nazwałam naszego zeszytu online i tego się trzymajmy. To jest nasz zeszyt online, to jest to, co widzi mój uczeń. Zawsze w dokumencie Google nade wszystkim, ponad wszystkim jest kod QR. Jak korzystać z kodów QR, już o tym rozmawialiśmy. Jeśli nie pamiętacie, to zachęcam do przejrzenia poprzednich nagrań na Facebooku lub mojej stronie internetowej www.agnieszkakuśmierczyk.com. Tutaj mamy również link. To jest to, co mój uczeń zawsze ma w naszym zeszycie online, żeby mieć do tego stały dostęp. To jest nasz kurs angielskiego, do tego dostęp mam tylko ja i mój uczeń. To jest nasz kurs i nasze słownictwo, którego się wspólnie uczymy. Jeżeli korzystamy z Quizleta na komputerze, klikamy w link. Jeżeli korzystamy z Quizleta na komórce, bo jest również aplikacja, skanujemy sobie kod i już jesteśmy. Wchodzimy sobie w link. No i proszę, proszę, proszę. Tutaj jest nasza klasa English Course with Agnieszka i mamy tutaj słownictwo, które zadałam do opanowania. I teraz uwaga, klikamy sobie w ten zestaw słówek. Tutaj mamy nasze flashcardy, czyli te fiszki. Ja polecam rozpocząć naukę od fiszek, przejrzenie sobie, tak, co tu są za słówka. Tutaj akurat mamy słowa związane z jedzeniem. Zachęcam Was do zajrzenia do tego słownictwa, dlatego że to jest słownictwo po angielsku związane z menu w restauracjach, jak jest podawane jedzenie, jak się nazywają różne potrawy po angielsku. Myślę, że jest to przydatne, dlatego że no ja wiem, że mamy internet, komórki i tam możemy sobie wszystko sprawdzić, ale czasem jesteśmy w miejscach, w których chcemy szybko zjeść, zanim załatwimy sobie hasło do Wi-Fi i tak dalej. Już jesteśmy zalani potem, jesteśmy zestresowani, bo Boże mój, co my zamówiliśmy, bo nie wiemy, nie rozumiemy tego, a mamy straszną ochotę, nie wiem, na schabowego albo co tam jeszcze, na średnio wysmażony stek. Tutaj mamy wszystko. Tu jest bardzo dużo słówek, ale warto się z nimi zapoznać, bo rzeczywiście już na pierwszej podróży zagranicznej zobaczycie, że Wam się to po prostu przyda. Także już wiemy, jak korzystać z tych fiszek. Jeżeli nie wiemy, to zachęcam do obejrzenia pierwszego nagrania na mojej stronie internetowej lub Facebooku właśnie z Quizleta. A my dzisiaj sobie spojrzymy na opcję Learn. Opcja Learn, czyli naucz się. Więc Skoro już spojrzeliśmy sobie na fiszki, już mniej więcej zapoznaliśmy się z tym słownictwem, czas na praktykę. W tej sekcji mamy opcję ABCD. Wybieramy sobie proch, proszek, puder, pudrować. No i właśnie, jeżeli pamiętamy, że jest to powder, dobrze, tutaj od razu nas system informuje, że tak, odpowiedzieliśmy prawidłowo, idziemy sobie dalej. No tutaj naciskamy cokolwiek, może być Enter. Danie główne. No, zaznaczamy sobie main course. Idziemy dalej. Tutaj załóżmy, zaznaczymy złą odpowiedź, bo nie pamiętamy. Tutaj od razu nam się pojawia informacja, jaka jest prawidłowa odpowiedź, jak my odpowiedzieliśmy, a jaka jest prawidłowa. Idziemy sobie dalej. Tu sobie ćwiczymy, to pamiętamy, tego na przykład nie pamiętamy, zaznaczamy źle. Tutaj mamy dalej, sobie zaznaczamy na przykład dobrze. Tutaj zaznaczamy sobie źle, bo nie pamiętamy. I zwróćcie uwagę, że w tej chwili wraca nam to słówko, które wcześniej się pojawiło i którego nie pamiętaliśmy. To jest to, co zaznaczyliśmy źle. To jest fajne w tej opcji Learn, to znaczy, jeżeli jakieś słówko cały czas nam się myli, no powiedzmy, że mi się dalej to słówko myli, dalej źle odpowiadam, ono będzie wracać, dopóki nie zaznaczymy go dobrze. To jest fajne, to nie jest tak, że coś nam ucieka, że dalej jesteśmy bombardowani innymi słówkami, nie. My tutaj będziemy torturowani, dopóki się nie nauczymy. Widzicie, znowu mi się pojawiło to słówko po raz kolejny. No i teraz mogę przejść do następnej rundy. W następnej rundzie nadal mamy A, B, C, D, idziemy sobie dalej, ja akurat tutaj zaznaczyłam źle, a teraz zwróćcie uwagę, już się pojawiają pytania otwarte. Jest o wiele trudniej i to jest znów to słówko, które ja ciągle myliłam. I znowu źle, i znowu źle, więc to słówko będzie nam powracać. Tutaj znów nam się pojawia ABCD, zaraz znowu będzie ABCD, a później będziemy mieć znów pytania otwarte, tak jak i tu. Zauważcie, że mamy jeszcze 83 słówka do nauczenia. Tutaj mamy napisane, ile już znamy na 100%. No jeszcze niestety na 100% nie nauczyliśmy się żadnego słówka wspólnie, ale to nic. Przed tą sekcją Learn spędzamy dużo czasu. Nie ukrywam, to może trwać godzinę, to może trwać 2 godziny. To jest taka trochę tortura, Ale rzeczywiście, słuchajcie, jest to efektywne. Jest to efektywne, jeżeli nie lubimy się uczyć, patrzeć na słówka, zapamiętywać, kojarzyć i tak dalej, a łatwiej nam jest w ten sposób. To jest trochę tak jak z testami na prawo jazdy, tak? Tak jak się rozwiązywało, rozwiązywało, rozwiązywało część teoretyczną, dopóki nie nauczyliśmy się tego rzeczywiście na pamięć tych przepisów. Podobnie jest z tą opcją Learn. Ona jest bardzo fajna, bo jeżeli nie mamy czasu, jesteśmy zestresowani, nie możemy się skoncentrować, to ten program wymusza na nas maksymalną koncentrację i w ten sposób się uczymy. Później oczywiście, jak już opanujemy sobie tą sekcję Learn, idziemy sobie do Write, Spell, Test, oczywiście, że pamiętamy, jak to działa. Jeśli nie pamiętamy, jeszcze raz zachęcam do zajrzenia do poprzedniego nagrania. Link do tego zestawu znajdziecie w tym poście. Naprawdę zachęcam do zajrzenia, dlatego że, jak już wspominałam, menu w restauracjach, coś, co się przyda, niezależnie od tego, do jakiego kraju podróżujemy. Zachęcam też do skorzystania z opcji Learn. Nauczmy się wspólnie czegoś nowego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.